Cześć kochani! Przygotowałam dzisiaj dla Was filmik, na którym będę odpowiadała na najpopularniejsze pytania na moim TikToku a propos <laughs> zespołu TOURETTE'A. Mój content na TikToku głównie opiera się na tematyce zespołu TOURETTE'A, ponieważ sama mam diagnozę od niecałych 2 lat, żyję z tikami od 3 lat, niecałych, to właśnie stwierdziłam, że zacznę opowiadać o tym, jak mi się z tym żyje, jak mi z tym jest i jak wygląda moja codzienność. Jest dużo pytań od Was na TikToku, nie na wszystkie jeszcze odpowiedziałam, na niektóre już odpowiedziałam, tak więc tutaj w tym filmiku będzie taki zbiór różnych pytań właśnie na jednym filmie, gdzie na wszystkie je odpowiem. Zatem przejdźmy do pierwszego pytania. Czy mam tiki podczas snu? Zatem w trakcie już snu tików nie mam. Ogólnie te tiki pojawiają się, gdy zasypiam. To są takie pojedyncze ruchy kończynami albo głową i ogólnie albo takie wzdrygania się. To są takie specyficzne tiki, których nie mam na co dzień, a pojawiają się, gdy już leżę i zasypiam. Trochę można to przyrównać do uczucia spadania, kiedy jesteście już prawie na pół na jawie, pół we śnie, ale zaczynacie spadać, to do tego można to przyrównać. Ale to jest to tik. Więc wracając, w trakcie już spania tików nie mam, nie wybudzam się przez tiki, nie pojawiają się one, jak już śpię, więc nie przeszkadzają mi one w śnie. Oczywiście to jest tylko opinia ludzi z zewnątrz, ja sama nie wiem, czy tikam w trakcie snu, bo śpię, ale z tego, co mówią mi inni ludzie, właśnie nie tikam w trakcie spania. Kolejnym pytaniem jest, czy można mieć tiki bez zespołu TOURETTE'A? Odpowiedź jest prosta, można. Są to mianowicie tiki nerwowe. Mogą one pojawić się przez różne stresowe sytuacje w życiu, przez stresowe środowisko, nerwową, stresową pracę, taką napiętą atmosferę w waszym życiu. Jeśli macie predyspozycję do tików, to mogą one wystąpić. Więc je się da wyleczyć terapią, bądź właśnie pozbyciem się stresowych czynników, przepracowaniem przeróżnych traum. Więc te tiki są wyleczalne, natomiast zespół TOURETTE'A już nie jest. Kolejnym pytaniem jest, <laughs> czy przyzwyczaiłam się już do mojego zaburzenia? Czy oswoiłam się już z tym Tourette'em? Odpowiedź brzmi nie do końca, ponieważ ja osobiście nie jestem w stanie pogodzić się z czymś na 100%, z czymś takim, co będzie ze mną całe życie i z czymś takim, na co nie mam wpływu, co nigdy nie zniknie. Mogę to hamować lekami, mogę to hamować terapią, ale jednak nigdy mnie to nie opuści w 100%. Więc niestety nie pogodziłam się z tym, jak potrafię płakać przy atakach tików, potrafię czuć się źle psychicznie w trakcie ataków, po atakach.
Niestety to bardzo utrudnia mi życie, jeśli chodzi o sferę psychiczną, bo jednak, no wyobraźcie sobie, żyjecie sobie normalnie, w moim przypadku była ta gra w teatrze, dużo pasji, zainteresowań, no i nagle bum, dopada was Tourette. W sensie Tourette ma się od urodzenia, wiecie, o co chodzi, ale nagle dostajesz objawów tego Tourette'a, czyli tików. Żyjesz sobie, żyjesz, nagle dostajesz tików. I zastanawiasz się, o co chodzi, czy to są w ogóle tiki, na czym to polega. I właśnie okazuje się, że jest to Tourette. Wasze niektóre pasje musicie odsunąć na bok, bo jednak w moim przypadku gra w teatrze by nie przeszła, bo no w końcu wytrzymujesz na scenie ileś tam godzin, nawet ileś tam minut na scenie, bez możliwości tikania. Po prostu to nie jest wykonalne, żeby nie tiknąć. Tak więc nie pogodziłam się jeszcze z tym w 100%. Kolejną rzeczą jest to, jak reagują nauczyciele i uczniowie w szkole. Nauczyciele na ogół ignorują moje tiki, nawet jak przeklinam, jak pokazuję środkowe palce i tak dalej. Oni to ignorują, w ogóle nie zwracają na to uwagi i to mi bardzo pomaga. Bo jednak gdyby wszyscy naokoło nauczyciele zwracali uwagę na moje tiki, nie wiem, przerywali lekcje, tylko potem się wytikała, to ja bym po prostu nie przestała przez stres, że wszyscy czekają. Więc ja się cieszę, że to ignorują, że nie zwracają na to uwagi, że w ogóle no ignorują to po prostu. Więc to mi bardzo pomaga, natomiast uczniowie w większości przyjęli wiadomość, że jestem w trakcie diagnozy, bo wtedy to ogłosiłam, gdy jeszcze nie miałam diagnozy, a byłam w trakcie. Przyjęli to bardzo dobrze, byli bardzo wspierający, powiedzieli, że im to nie przeszkadza, żebym czuła się komfortowo, więc to było miłe i to było fajne. Oprócz tam jednej osoby, która faktycznie prowokowała mnie do tików, mówiła, a powiedz to, powiedz to, powiedz tamto. Wiecie, no to nie było za fajne, ale no to jedyna, jedyna osoba, która tak się zachowała. Jak reagują ludzie w miejscach publicznych? No bo jednak jedziesz sobie autobusem, idziesz sobie na zakupy, nie wiem, spędzasz po prostu czas ze znajomymi na zewnątrz, no i masz tiki, co nie? Najgorzej jak jestem sama, po prostu jadę autobusem w zamkniętej przestrzeni z obcymi ludźmi, to jest dla mnie najbardziej stresujące, bo nie mam gdzie uciec. Tak jak jeszcze na ulicy mogę odejść od kogoś i po prostu się odsunąć, w autobusie nie ma opcji. I po prostu to jest dla mnie tak stresujące, że często po prostu dostaję przez to tików. I właśnie 5. I właśnie ludzie potrafią się na mnie gapić, potrafią tak dość niemiło się patrzeć. Jednak ja rozumiem w 100%, gdyby ktoś po prostu spojrzał zainteresowany, dlaczego ktoś wydaje dźwięki i się rusza, okej. Ale jak ktoś przez minutę patrzy się na mnie centralnie mi w twarz i tak, wiecie, wzrokiem, no to nie jest za fajne, co nie? No nigdy tak nie chciał. Więc tak jak rozumiem zwykłe spojrzenie, tak niezbyt rozumiem to, jak ktoś się faktycznie perfidnie na mnie gapi. No ale Nie miałam żadnych jeszcze negatywnych, faktycznie negatywnych sytuacji z miejsca publicznego, na szczęście. Ominęło mnie to, jak na razie. Z góry zakładam, że ktoś może być dla mnie niemiły, że ktoś może jakoś podejść do tego negatywnie, ale jeszcze nie miałam takiej faktycznie negatywnej sytuacji. Głównie się miło zaskakuję. Nawet miałam taką sytuację, że sobie siedziałam, tikałam dużo, jakaś pani się na mnie tak patrzyła i ja miałam taki: przestań się na mnie gapić, przestań się na mnie gapić. No i w końcu ustąpiłam miejsca innej starszej pani. No jak stałam, to miałam tik kucania, czyli cały czas uginały mi się nogi. I ta sama pani, która się wcześniej na mnie patrzyła, zaproponowała mi ustąpienie miejsca. Więc usiadłam. Ta pani mnie pyta, czy ja to w ogóle kontroluję. Powiedziałam, że nie, to jest zespół TOURETTE'A, tiki i że nie mam na to <laughs> nie mam na to żadnego wpływu. I no i pogadałyśmy chwilę, życzyłyśmy sobie miłego dnia i tak to się skończyło, więc jak na razie miło się zaskakuje. I teraz dość ciekawe pytanie, czy w snach też tikam? Otóż nie. Nawet jak miewam sny świadome, bo takie miewam, to tak czy siak w nich nie tikam. No, więc to jest ciekawe. Czy jestem świadoma w trakcie tikania? To jest to pewnie nurtuje wiele osób. Otóż jestem świadoma. Nie odcina mnie w ogóle, nie tracę przytomności na chwilę, nic z tych rzeczy. Ja sobie zdaję sprawę z tego, co się dzieje, słyszę wszystko naokoło, słyszę swoje własne tiki, czuję te tiki, ale tego nie kontroluję. Nie jestem w stanie tego zatrzymać, no i nie mam na to wpływu. Ale kontroluję sytuację, kontroluję to, co się dzieje, wiem, co się dzieje naokoło mnie, ale nie kontroluję tików, więc to nie jest tak, że mnie odcina. Ja doskonale wiem, co się dzieje. Tak więc, czy tiki mogą się zmieniać? Mogą. Na pewno w moim przypadku tak jest, że mam jakiś tik, który na przykład może zniknąć po czasie, jakoś tak stopniowo będzie go coraz mniej, coraz mniej, aż totalnie zniknie. Są też tiki, które z dnia na dzień potrafią się nagle pojawić znikąd. Na przykład u mnie są to ruchy twarzą. Tego wcześniej nie miałam, mam to dość od niedawna. Podejrzewam, że pojawiło się to przez moją <laughs> przyjaciółkę, która też miewa tiki, ale ona stricte fizyczne, takie motoryczne. I mam wrażenie, że to podłapałam lekko i dlatego przez echolalię, do której też zaraz przejdę. Mam wrażenie, że przez to to podłapałam, więc tiki owszem mogą się zmieniać. Kontynuując temat echolalii, czym ona jest? Echolalia polega na podłapywaniu ruchów, słów bądź tików po innych osobach. Właśnie no, polega to na tym, że jesteś w stanie podłapać cudzy tik na przykład. Ktoś mówi jakieś słowo tikowo, a ty zaczynasz też je mówić. Ktoś powie, zwykła osoba bez tików, po prostu jakieś zdanie, ty to powtórzysz. Echo, jak echo. Echolalia. Kolejną grupą tików jest koprolalia, czyli tiki przeklinania, co wiele z Was bardzo fascynuje i nurtuje, dlaczego ja przeklinam. I dlaczego po angielsku. Właśnie u mnie <coughs> Właśnie u mnie pojawiają się tiki przeklinania, ponieważ mam koprolalię. Najczęściej objawia się ona fizycznie, czyli pokazuje środkowy palec, ale też objawia się werbalnie, czyli mówię brzydkie słowa, głównie po angielsku, typu wypipam teraz, ale fuck you, fuck off i tym podobne rzeczy. Bitch, cunt. Nie wiem dlaczego po angielsku, naprawdę nie jestem w stanie odpowiedzieć na to pytanie, nie ja sobie wybrałam te tiki, ale tak jest. Niestety, stety, po angielsku. Po polsku bardzo rzadko zdarzy mi się przeklnąć. Głównie jednak jest to po angielsku, więc na tym polega koprolalia. Kolejną rzeczą jest fakt, czy można powstrzymywać tiki. Jest to ciekawe, ponieważ istnieje terapia tikowa, która pozwala Ci panować nad swoimi tikami plus minus, na przykład odsuwać je w czasie, bądź też na dłuższą metę, nawet zniwelować napięcie tikowe, co u mnie też miało miejsce. I są też terapie, które pozbawiają Cię różnych grup tików, na przykład osoba przestaje przeklinać tikowo, koprolalii się po prostu pozbywa, więc są przeróżne opcje terapii tikowej. I ona pomaga właśnie powstrzymywać tiki. Dzięki temu nauczyłam się odsuwać lekko tiki w czasie, na przykład odłożyć coś ostrego, wziąć coś, jakąś chusteczkę i nią na przykład rzucić czy coś. Więc wind it up. Więc na tym to właśnie polega. To na przykład był tik echolali, który podłapałam od Bailey Dupree. Jeden z filmików, który dość mi się wybił na TikToku, jest filmik, gdzie mówię, czy tiki są męczące. Tak więc ataki tików, czyli duże natężenie tików w krótkim czasie, bo taki atak może trwać między kilka, kilkanaście minut, nawet kilkadziesiąt się może zdarzyć. I w takim natężeniu tych tików, w takim czasie potrafisz być bardzo zmęczony. Jakby cały czas się ruszasz, cały czas coś mówisz. To jest jak trening trochę, naprawdę. Takie natężenie ruchu powoduje po prostu zmęczenie, więc ataki tików bywają męczące. Ale same w sobie tiki, jako po prostu na przykład ruchy twarzą, mówienie słów, no na co dzień nie jest to takie męczące, co nie? Ale po prostu ataki tików są męczące. Teraz bardzo ważna kwestia, czyli jak zachowywać się przy osobie z zespołem Tourette'a. To jest bardzo proste, wystarczy to ignorować. Po prostu nie zwracać uwagi na jej tiki, nie komentować ich, nie naśladować. No najlepiej też się nie śmiać, ale oczywiście jak ktoś powie coś śmiesznego tikowo, na przykład ja miałam takie sytuacje, że powiedziałam coś śmiesznego, no to logiczne, że ktoś się zaśmieje i to nie jest dla mnie żadna obraza, ale tak jak po prostu ruszam się czy coś i ktoś by się zaśmiał, <laughs> ale się śmiesznie ruszasz, no to już by było niefajne, co nie? Więc ogólnie ignorowanie ich. Prowadźcie rozmowę dalej, ignorujcie to, że ktoś się rusza, że ktoś coś mówi, że wam przerywa. Po prostu ignorowanie. Teraz w sumie ostatnie pytanie, czyli co czuję przed tikiem i co sobie myślę wtedy? Jest to specyficzne uczucie, które mi towarzyszy przed tikiem.
Jest to za taki bardzo specyficzne uczucie w moim przełyku, w klatce piersiowej. W moim przypadku jest to tutaj. U każdego jest to indywidualne, ktoś może to poczuć w jakiejś kończynie, którą zaraz ruszy i tak dalej. U mnie to jest głównie tu skupione. I można to przyrównać trochę do chęci podrapania się. Swędzi was coś, strasznie was swędzi noga, co nie? I musicie się podrapać, bo zaraz nie wytrzymacie. Na tym właśnie polega to, że tikam. Jakby mam tak silne napięcie w sobie, że muszę tiknąć, żeby je zniwelować. Nie da się długo wytrzymać bez podrapania się, co nie? No i podobnie jest z tikami. Tak więc dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Subskrybujcie mój kanał, bo jest to pierwszy filmik na moim kanale. Dajcie lajka, napiszcie jakiś komentarz, co sądzicie o takim kontencie, co sądzicie o tym, jak w ogóle mój kanał może się rozwinąć. Jeśli macie jakieś pomysły, też podsuwajcie, co byście chcieli zobaczyć na moim kanale. Bardzo Wam dziękuję i do zobaczenia.